Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, moi drodzy, dzisiaj kolejne ikony na naszym koncie. I w ogóle zaczynamy ikoną, także dymy, zostawcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu wasz najlepszy traf z ikony. U nas SPD Niemcy. Okej, zaczynamy 90 overall. Na odcinku również ikony na naszym koncie, jak i również będzie paczka za 750 tysięcy. Startujemy. <laughs> Okej, moi drodzy, a my odbieramy nagrody za 11 winków. Tutaj szybko dograliśmy do 11, oddaliśmy mnóstwo zwycięstw widzom na szczęście. No i zaczynamy całkiem ciekawie, bo mamy informa wartego 40 tysięcy coinsów, więc myślę, że okej. Patrzymy, co będzie w drugim piku i kolejny inform. Ej, to znaczy jedno, będzie ikona, widzowie, będzie jeszcze jedna ikona na Rayo. A tu jeszcze Zakaria, eventowo 87. Myślę, że spoko, bo te dwa ify to jest tak naprawdę 80 tysięcy. Nice, nice, nice. No to moi drodzy, paczka za 50 tysięcy i zerknijmy. O kurczę, to będzie chyba Vlahović jako pierwszy, więc mogło być lepiej, ale szału nie ma. Vlahović 84 jako pierwszy. No to lecimy dalej. No dobra, szukamy dalej. Moi drodzy, teraz paczka za 125 tysięcy. W teorii ta najlepsza. W praktyce zobaczymy. Norwegia SPO. Martin Odegaard. Jest podwójny walkout, okej. Nie pogardzimy na pewno w obliczu robienia tych wszystkich ikon co chwilę. I Bernardo Silva 8788. Jest ok, ale zobaczmy, co jeszcze będzie w środku. Odegaard, Bernardo, a w środku 84 i nic poza tym. No dobra, dobra. Paczka mieszanej kampanii 85. Francja. Jaki to event? SP Francja. Szukam, szukam, nie mogę znaleźć. Ale to chyba będzie, no właśnie kto? A, Sissoko. FC Nantes. Okej, w FC Nantes to chyba tam jest ten, jakiś polski właściciel. Z tego co kojarzę. Czy nadal tam jest, to już wy widzowie napiszcie w komentarzu. Czy FC Nantes nadal ma polskiego właściciela? Także zobaczymy, kto się tam zna w komentarzach i wie. A my 2 razy 85 mamy w drugiej paczce. To nie jest dobra wiadomość. O mój Boże. Çalhanoğlu, 85 overall. Ach, oprócz Çalhanoğlu Partey. O Boże. Lecimy, lecimy, słuchajcie, 15 piczków wjeżdża teraz na Rayo. No i to nas tak naprawdę przybliży do skończenia ikon. Mam nadzieję przynajmniej. <clears throat> Mam nadzieję, mam nadzieję. Dobra, niech będzie Crnogorcović. Potrzebujemy walkouty, potrzebujemy informy. W sumie najbardziej to chyba informy aktualnie. Więc każdy inform tu będzie mile widziany, ale taka brąz 87 również. Bo ta brąz, ten skład 87 nam pomoże. Kurde, mam nadzieję, że na te w sumie 15 pików taki inform 1 by wleciał chociaż. Wydaje mi się, że tak z dwa informy łącznie potrzebujemy. Mamy też jakieś paczki, więc też z paczek w razie czego może coś ciekawego poleci. Okej, jest Wojciech Szczęsny. Okej, więc mamy drugi walkoucik. Dwa walkouty. Tutaj 8-4. Mogłem wziąć w sumie Martę, ona rzadziej leci.
Tutaj mamy pana Acerbiego, 83. I stronę zakończymy Jimenezem. No dobra, kurde. <clears throat> Powiem tak, tamta strona... O właśnie, a jednak Marta, o kurde, jednak to była dobra decyzja. Pierwsza dyszka była mocniejsza, była zdecydowanie mocniejsza, tutaj jest tak średnio, średnio, średnio. I Janek Oblak. No i moi drodzy, 5 ikon, jak widzicie, już jest dostępnych na moim koncie i będziemy otwierać 5 w ciemno, więc mam nadzieję, że będzie coś ciekawego. Zaczynamy zabawę. Okej, moi drodzy, rozpoczynamy poszukiwania. Ukraina to nie jest i to już są wspaniałe wieści dla naszej drużyny. A gdyby tak Mia Hamm? Aj, nie tym razem, nie tym razem, bratku. Nie będzie to Mia Hamm, ale za to może być to Ian Rush. Na szczęście wypożyczony, więc nie tym razem i wędrujemy do Węgier. A Węgry to nie są? Może to być Didier Drogba? Nie tym razem. Okej, no to lecimy. Szwecja. Szwecja to nie jest. Szkocja też nie. Zatem Hadzi to nie będzie. Czy może to być Jaszyn? Jaszyna mieliśmy w klubie. Jest to nasz cały czas podstawowy goalkeeper. No to Mexico. Meksyk to nie jest. No dobra. Patrzymy Irlandię. W ogóle ten Roy Keane bardzo rzadko leci w tej odsłonie, co mi się podoba. A Georgie Best? O, to byłby hit, gdybyśmy trafili Besta, mając toty Besta. No to pani Sawa, pani Sawa, pani Sawa. Japonia to nie będzie, a więc Dania i Schmeichel. Nie tym razem. No i oczywiście też to się tyczy Laudrupa. Zaglądamy, co się dzieje w Ganie. Gana to nie jest, moi drodzy. Czyżby 5 ikon było w top 9 narodowościach? Wszystko na to wskazuje, bo Bułgaria to nie jest. Uuu, lala. No dobra, moi drodzy, Argentyna to nie jest. Okej. Świetna wiadomość. Zaglądamy, co w Hiszpanii. Oj, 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 za dużo. Butragueño mieliśmy. Raul, o Boże, o Jezus Maria, Raul i Puyol. A więc początek nie najlepszy od razu. Przechodząc na top 5 narodowości, dwie ikony nam się odsłaniają. Raul i Carles Puyol jeszcze w podstawowych wersjach. To nie jest dobra wiadomość. Zajrzymy do Portugalii. Figo już był, więc Włochy, Italia, Italia. O Boże, jest Nesta. 3 z 5 za nami. Matko jedyna, no. Argentynę patrzyłem, prawda? Patrzyłem, dobra, dobra, dobra. No to moi drodzy, jeszcze dwie ikony zostało, a jeszcze Anglia niesprawdzona. Wiemy jedno, Holandia to nie jest, może Niemcy też pominiemy? Tak, okej, okej, jest potencjał, jest potencjał, bo mamy Francję, Anglię, Brazylię i dwie karty nam zostały, a więc Anglia! O nie, Smith, okej, jest Smith. Okej, dobra, została jedna, ale jest Francja i Brazylia, więc jest nadzieja. Ojejku, no dobrze, no dobrze. Miejmy to za sobą. Francja! To nie jest, a więc Brazylia, chociaż...
A więc Brazylia! Jest Brazylia! Jest Brazylia! Patrzymy. CPS Brazylia to nie jest. PO to nie jest. SO nie może być. LO. Carlos. Jest Brazylijczyk, tak? Woo, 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 woo. Brazylia, LO. Tylko czy ja go tu już nie trafiłem? Nie, to nie. Chyba nie. Dla potwierdzenia 5 ikon od najnowszych. Raul, <laughs> Carlos Puyol, Smith, Nesta. O. Dobra, moi drodzy, tutaj paczka z czterema ikonami, ale oczywiście może być i z czterema hero tak naprawdę, no ale z reguły te ikony lecą częściej. Więc zobaczmy, paczka za 750 tysięcy coinsów i w środku mamy. Jest Holandia SP, szukam, szukam, może być Gullit? Chyba. Czy nie? Jest Seedorf, okej. Seedorf Future Stars jako pierwszy. No i teraz zobaczmy, kto będzie tą drugą ikoną. Rijkaard zwykły. <laughs> Czemu? Nie. Nie. Może w środku będzie coś lepszego, zerknijmy. O nie! Riken McManaman, Seedorf Frey. No nie, no powiem wam tak, ta paczka wygląda strasznie, naprawdę strasznie. To jest jeszcze Milito w duplikacie. Nie no, tragedia. Najpierw, moi drodzy, mamy 3 piczki 83+. I w pierwszym z nich 87 Luka Modric. Zerknijmy zatem, co będzie w kolejnym. Jest Alex Remiro. No to zaglądamy do kolejnego piczka. W tym trzecim piczku już buongiorno. <gasps> Nie no, informy lepsze. Boże, tak sobie pomyślałem, że tam był Kimmich 8-8, ale informy 40 tysięcy. I sprawdzamy. Moi drodzy, paczka z ikoną numer 1. To będzie, mam nadzieję, piękna historia, chociaż SPD Holandia. O, to musi być Rijkaard chyba, bo nic innego mi do głowy nie przychodzi. Tak jest, Frank Rijkaard. W wersji podstawowej 87 overall. Więc niestety jest tragedia, jest tragedia. Zerknijmy zatem, co będzie w paczce numer 2. A paczka numer 2 przynosi nam Anglię. Anglia SPO. Może być Bobby Charlton, ale czy będzie? Czy... Alan Shearer. Alan Shearer niestety. Więc bierzemy pana Shearera. Paczka numer 3. <laughs> Pierwszy raz widzę taką kartę. Co ty mówisz? SP. Anglia i tym razem Thunderowy Paul Scholes.
No powiem tak, jeżeli ktoś jest fanem Premier League, to nawet nie zagra tymi kartami i tak jak coś. <laughs> Taka jest rzeczywistość. Scholes, Shearer i Frank Rijkaard. No to jest po prostu dramat. Przechodzimy do paczki numer 4 z ikoną. Jest Holandia, jest NK. No czyli pewnie jakiś Van Basten, albo jeszcze gorzej będzie, ale zobaczymy spokojnie. O właśnie, jednak gorzej, bo overallowo tragicznie Patrick Kluivert wylatuje nam w czwartej ikonie. Dwa razy Holandia, dwa razy Anglia i absolutnie nic dobrego. Cztery ikony za nami, my się nie zatrzymujemy i lecimy do paczki z ikoną numer 5. A w piątej paczce już Francja. Zmieniamy kierunek, jest LP. Podchodzę spokojnie do tego. Oczywiście może być ten Ribery Toty. No i będzie zwykły Pires. Tu nawet nie ma zwykłego Riberiego, a gdzie tu w ogóle myśleć o Riberim Toty, więc 5 ikon i nie najlepiej, nie najlepiej, nie najlepiej. Zerknijmy szybko do kolejnej paczki. A w kolejnej Anglia znowu, napastnik. O, nie może być nic. A chociaż okej, ty, no nie, dobra, ta Smith. Small win, small win, ale nie na koncie, gdzie jest Mia Hamm Toty, <laughs> 95 overall, ale ta Smith 250 tysięcy, natomiast jeżeli na ataku tutaj biega Smith 95 Toty, no to tak, w sensie Mia Hamm 95 Toty, no to niestety. A, jest jak jest i to była ostatnia ikona. To była ostatnia ikona, to jeszcze dla widza 10 razy 83 plus, chyba że zbieramy paczki już bardziej pod kątem urodzin. To nie otwieram dalej. A tutaj brąz 8,7 plus. Pani Endler 8,8? Sympatyczna paczka, trzeba powiedzieć, otwarcie. Turu, turu, tu, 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 tu.